Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku Pan P będzie mi zadawał, w sensie dawał mi różne zadania właśnie związane z piłką i ja będę je wykonywać i za każde dobre wykonanie zadania otrzymam stówkę. No to to. Zaczynamy.
Zadanie pierwsze. W zadaniu pierwszym chodzi o to, aby pani S piłką z 3 metrów trafiła tą rolkę papieru. Odliczam metry. Raz, dwa, trzy. Stąd będzie strzelać. Jesteś gotowa na pierwsze zadanie?
Jasne.
No to zaczynamy.
Dobra.
Próba pierwsza. Za pierwszym razem. Za wykonanie pierwszego zadania wręczam Ci pierwszą stówkę.
Hehe. Dzięki.
Drugim zadaniem będzie zrobienie przez pani S 12 kozłów piłką do nogi. Czy jesteś gotowa na drugie zadanie?
Jasne.
No to zaczynamy. Zaczynamy teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nawet więcej. Zadanie wykonane. Jak było? Łatwo czy trudno?
Bardzo łatwo.
Za wykonanie zadania wręczam Ci kolejną stówę. Widzowie, trzecie zadanie polega na tym, żeby pani S trafiła mi karnego. Gotowa na trzecie zadanie?
Tak!
No to dawaj. Trzecim zadaniem jest, żeby pani S strzeliła mi karnego. Nie wpadło! No i że zrobiłaś kolejne zadanie, to już trzecie. No to oczywiście co?
Stówka!
Stówka.
Dziękuję.
Kolejne zadanie, czwarte, polega na tym, żeby odbić piłkę przed sobą, dobiec do niej i złapać, zanim upadnie na ziemię.
Tak to wygląda.
Gotowa na kolejne zadanie?
Tak!
Dobra. Próba pierwsza.
Będą ogólnie dwie próby, więc... Ale 10 mam zrobić. Okay.
No, 10.
Raz.
Raz.
No chyba się liczy.
Dwa. Trzy.
Trzy.
Cztery,
pięć,
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Przetrwałam i zdobyłam chyba kolejną stówkę, tak?
No jasne.
Uhu, cztery stówki.
Kolejne zadanie, już piąte, będzie polegało na tym, żeby pani S strzeliła mi karnego, ale z zamkniętymi oczyma. Gotowa na zadanie?
Tak.
Dawaj.
Dobra. Trzy, cztery.
Nie, wpadło.
Co? Co?
No to zasłużyłaś na kolejną stówę.
<laughs> 5 stówek. Dziękuję, dziękuję.
No to teraz pokaż widzom, ile masz. No ma te papier.
No mam 500, ale pan P mi rozmienił na po prostu dwie stówki, bo dwa razy dwie stówki, no bo tak, że będzie wygodniej i może będzie lepiej wydać. No to ogólnie zarobiłam 5 stów i ogólnie polecam.
Jeden.
No dobra, widzowie, to z wami się żegnamy. Dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Pa!